Cześć! Dzisiaj nagrywamy odcinek z tego, jak zrobić animację. To więc najpierw musimy sobie ją zainstalować jakoś, no musimy. Wbijamy sobie w Filipa Clip. Wbijamy sobie tam. No i jesteśmy. No ja tutaj wiele animacji już zrobiłem. Dajmy sobie na przykład na dwanaście oryginalne. Napiszmy na przykład A S A, na przykład tam nieważne jaka nazwa, po prostu żeby jakoś odróżnić. Tutaj możemy sobie jakieś tła dodać, ale ja bez tła. Ja takie białe tło bardzo, bo oni nie robią najbardziej białych tło. No to jesteśmy na, najbardziej na białym tle. Wchodzimy sobie i możemy wszystko, ale jak zrobić no na łatwo? Aha, do, no to tak. Najpierw mamy tutaj różne rzeczy, zapoznajcie się z tym. Zróbmy najpierw postać, na przykład możemy przybliżać i cofać. Zróbmy jakąś postać biegnącą. To jest nawet sporo ciężkie, ale żeby napieprzać w drzewo, to można bardzo łatwo zrobić. Więc musimy sobie najpierw zrobić takie drzewo. Jakieś takie o. No jakieś takie drzewo. I teraz postać. Więc zróbmy już rękę prawą, która już uderza. A prawa robi tak o. Możecie lepiej zrobić, po prostu ja ogólnie pokazuję, jak się robi. O, takie na przykład postać. Gardło. Nie musimy głowy, ale jak chcecie, to możemy głowę, tylko że ja za często nie robię głowy.
No i teraz klikamy, jest takie przy linijce, przy tym jak znajdziecie taką linijkę, jest kartka taka zgięta. Kliknijmy ją i kliknijmy po prawej stronie koło tamtych kartek. To, to kopiuje naszą rzecz. Jak damy nową, robi to samo, ale żeby już lewa ręka uderzyła, to musimy to jakoś zmazać. Czekajcie. Bo teraz można tak, bo to takie ćmień jest w zmazaniu i to jest, nie jest dobre za bardzo. No i teraz robimy tak, że to uderza, a to już jest na gardzie. I jak się to tak dostosuje, niezły filmik z tego może wyjść nawet. Tylko pierwsze tutaj musi być, że coś uderzyło. I to musi jakoś wyglądać. O, tak jakoś. A teraz, żeby było szybciej, zrób... A nie, poczekajcie, bo sklepałem sprawę. O tak. I teraz zrobimy następne okienko, ale żeby było szybciej, bierzemy okienko pierwsze, kopiujemy i postawiamy tu. Jest kompletnie szybciej to zrobić. Zaraz wam pokażę, jak to wyjdzie. Dobra, zrobiłem takie uderzanie. O tak to wygląda na F P S-ach dwunastu. Wygląda uderzanie w drzewo. Ale jeśli nie chcecie z ołówka, możecie z tego początkowego mazaku i macie tutaj rysowanie to. To więc na przykład możemy zrobić takie coś, co by tutaj zaraz po... W ogóle pokażę wam animację taką troszeczkę szybką. Przygotowałem taką krótką animację i nic o nie chodzi, tylko taki przykład. No, nic ogólnie w tym nie ma, tylko chodzi w animacji o efektach. Wybierzcie jakiś efekt, dodajcie do tego właśnie coś, bo bez efektów nie da się nic. I to jakoś tak właśnie wygląda. To więc to na tyle z odcinka. Myślę, że wam odcinek się spodobał. I tyle. Zostawcie suba, bo za niedługo robię, bo cały czas szykuję wiele animacji, to więc będzie dobrze. To więc nara i cześć.